Milioner chciał tylko zobaczyć, jak jego córka się bawi, ale nosił w piersi ciężar jej milczenia. Na placu zabaw, obserwując wszystko z oddali, zamarł, gdy po raz pierwszy usłyszał jej głos, przywrócony przez zwykłego chłopca. Zasubskrybuj kanał, a zanim zaczniemy historię, napisz w komentarzu, z jakiego miasta nas oglądasz. Miłego słuchania. Krzysztof Nowak potrafił kupić rozwiązania. Tak przynajmniej myślał przez większość życia. Każda trudność miała swój cennik. Gdy coś szwankowało, wystarczyło sięgnąć po telefon, wybrać odpowiedni kontakt, zlecić, zapłacić. Technik, doradca, prawnik, cała armia ludzi gotowa była działać w jego imieniu. Ale milczenie Zosi nie znało ceny. Nie dało się go ani przebić, ani zneutralizować. 2 lata od wypadku, który zabrał im Elżbietę, jego córka nie wypowiedziała ani jednego słowa. I choć Krzysztof stracił wtedy żonę, to właśnie milczenie Zosi bolało najbardziej, bo Elżbieta umarła tylko raz, a Zosia umierała powoli, codziennie, po cichu. Samochód zahamował szarpnięciem na ulicy Targowej. Krzysztof spojrzał przez szybę i poczuł, jak jego żołądek się ściska. Obce miejsce. Kamienice pokryte graffiti, z oknami zasłoniętymi starymi prześcieradłami. Bruk poryty dziurami, rdzewiejące znaki drogowe, powyginane ławki. Dla kogoś, kto przez całe życie znał tylko chłód szkła i marmuru, to był inny świat. Świat, do którego nigdy nie chciał należeć. Z tylnego siedzenia wychylała się Zosia. Ściskała w ramionach wypłowiałego króliczka Elżbiety. Miała na sobie szary płaszcz, zbyt duży jak na jej drobne ciało. Jej jasne włosy były splątane, a błękitne oczy wpatrzone w coś, czego Krzysztof nie potrafił zobaczyć. Jesteśmy, powiedział cicho, niemal przepraszająco. Nie odpowiedziała. Otworzył jej drzwi i wyciągnął rękę. Chwyciła ją jakby odruchowo, bez zaangażowania. Jej dłoń była chłodna, wiotka, prawie bez życia. Nie czuł w niej żadnego nacisku, żadnej obecności. Ale i tak ją trzymał, jakby sam gest mógł coś naprawić. Szli wolno przez zaniedbany plac zabaw. Zardzewiała huśtawka skrzypiała przy każdym ruchu. W piaskownicy dzieci kopały dziury, śmiejąc się i wrzeszcząc, nieświadome ciężaru, który nosił Krzysztof. Zosia zatrzymała się nagle. Oparła się o metalową rurkę i patrzyła na dzieci. Nie ruszała się, nie mrugała. Po prostu patrzyła. Możesz się pobawić, jeśli chcesz, powiedział, chociaż wiedział, że nie odpowie. Od 2 lat był jedynym rozmówcą w tym duecie. Mówił do niej jak do cienia. Czasem czytał jej książki, innym razem opowiadał o swoim dniu. Kiedyś nawet zapytał, czy pamięta smak truskawek. Cisza, zawsze ta sama cisza, jak echo w pustym domu. I wtedy podszedł do nich chłopiec.
Miał może 7 lat, brązowe, rozczochrane włosy i koszulkę, która kiedyś była biała, ale teraz przybrała kolor rozgotowanego makaronu. Brudne ręce, rozdarte kolano, spojrzenie jak błyskawica, szybkie, ciekawe, niespokojne. Cześć, chcesz się pohuśtać? Zapytał Zosię, zupełnie ignorując Krzysztofa. Mężczyzna zamarł. Instynktownie chciał odciągnąć córkę, ochronić ją przed światem, którego nie znał i nie rozumiał. Ale chłopiec się nie cofał. Stał przed Zosią, jakby świat był prosty, jakby każde dziecko musiało kiedyś się pohuśtać. Zosia patrzyła na niego. Krzysztof czuł napięcie w swoim ciele, jakby lada moment miała uciec, schować się za nim, jak to robiła zawsze, ale tym razem nie zrobiła kroku w tył. Może ja popchnę? Zaproponował chłopiec, kładąc rękę na oparciu huśtawki. Zosia nie odpowiedziała. Spojrzała na huśtawkę, potem znów na chłopca. Wreszcie ku całkowitemu zaskoczeniu Krzysztofa usiadła, jakby coś się w niej odblokowało, jakby mięśnie wreszcie przypomniały sobie, że mogą coś zrobić. Krzysztof zrobił pół kroku naprzód, ale zatrzymał się. Zacisnął dłonie w kieszeniach płaszcza. Nie chciał przeszkadzać. Coś się działo, coś rzadkiego. Chłopiec zaczął ją delikatnie popychać. Metalowe łańcuchy trzeszczały, ale Zosia się nie bała. Trzymała się mocno, patrząc przed siebie. Nie mówiła, ale Krzysztof zauważył, że jej oczy się zmieniły. Coś w nich pękło, albo może coś się tam zalśniło. Jestem Antek, a ty? Zapytał chłopiec po chwili. Zosia nie odpowiedziała, ale spojrzała na niego. Dłużej niż wcześniej. Jakby ważyła to pytanie. Jakby w jej umyśle rodziło się coś zbyt kruchego, by nazwać to nadzieją. Ona jeszcze nie mówi, powiedział Krzysztof, zanim zdążył się powstrzymać. Antek wzruszył ramionami. A to nieważne, stwierdził z uśmiechem. Możemy się bawić i bez gadania. Ja też czasem nie mówię, jak mam doła. Krzysztof nie wiedział, czy śmiać się, czy płakać. Był dzieckiem, a mówił z prostotą, której Krzysztof dawno już nie rozumiał. Obserwował, jak Zosia się huśta, jak jej włosy delikatnie unoszą się przy każdym bujnięciu. Jakby naprawdę była znowu dzieckiem. I wtedy stało się coś jeszcze bardziej niespodziewanego. Zosia spojrzała na Antka i uśmiechnęła się, ledwo zauważalnie, ale bez wątpienia. Usta lekko się uniosły. Krzysztof zrobił krok w tył, bo serce mu zadrżało. Uczucie, którego nie znał od 2 lat, coś pomiędzy ulgą a strachem. Chłopiec nie zauważył tego uśmiechu, ale Krzysztof tak. Zosia się uśmiechnęła, nie do niego, do obcego dziecka. Patrzył, jak dzieci oddalają się w stronę zardzewiałej zjeżdżalni. Antek mówił coś o duchach mieszkających w rurze, a Zosia słuchała.
Nie odpowiadała, ale nie odchodziła i to było ważne. Dla Krzysztofa to był moment graniczny. Po raz pierwszy od 2 lat nie musiał nic mówić, nie musiał nic robić, tylko patrzył. I nagle poczuł, że może ten świat nie jest tak obcy, jak mu się wydawało. Nie wiedział jeszcze, że to spotkanie było początkiem czegoś większego, że Antek nie był zwykłym dzieckiem, że miejsce, w którym się znaleźli, nie było przypadkowe i że noc, która miała nadejść, przyniesie coś, czego nie da się już odwrócić. Magdalena Kowalska przyglądała się im z dystansu, choć była wystarczająco blisko, by wszystko dostrzec. Stała oparta o metalowy słup, ramiona skrzyżowane na piersi, z uwagą śledząc każdy ruch syna. Antek był inny niż inne dzieci. Nie mówił byle czego, nie szukał pustych znajomości. Gdy się z kimś łączył, to zawsze z powodu, który rozpoznawał tylko on. Instynkt. Albo może coś więcej. W jego spojrzeniu było coś dorosłego, coś, czego Magdalena nie potrafiła do końca pojąć, choć była jego matką. Może dlatego, że dorastał przy Zofii, jej ciotce, która od lat nie wypowiedziała ani jednego słowa po udarze. Antek od małego nauczył się rozumieć świat bez dźwięków. Teraz stał obok dziewczynki, która jeszcze przed chwilą była tylko cieniem. Zosia. Delikatna, cicha jak szept, z tym spojrzeniem, w którym czaił się smutek starszy od niej samej. Magdalena zauważyła, jak kręciła głową, jak na początku wahała się, zanim usiadła na huśtawce. Ale zrobiła to. I kiedy się zaśmiała, cicho, niemal nieśmiało, Magdalenie zadrżało serce, nie znała jej, ale znała ten śmiech, ten, który rodzi się po długim milczeniu, jakby był czymś zakazanym. I właśnie wtedy Krzysztof podszedł z Zosią. Jego krok był ostrożny, jakby jeszcze nie był pewien, czy to, co widzi, dzieje się naprawdę. Twój syn jest bardzo otwarty, powiedział cicho, stając obok niej. Miał głos zachrypnięty, zmęczony. Głos człowieka, który zapomniał, jak się rozmawia. Magdalena spojrzała na niego uważnie. Nie był z tego świata. Elegancka kurtka, zbyt drogie buty, zmęczone oczy i dłonie, które chyba nie znały ciężkiej pracy. Ale w spojrzeniu miał coś znajomego. Pęknięcie. Może nie takie jak u Zosi, ale równie głębokie. Ma dobre serce, odpowiedziała krótko. W jej głosie była prostota, ale nie słabość. Krzysztof poczuł to natychmiast. Kobieta nie mówiła niczego na pokaz. Jej słowa były jak zamek bez klucza. Surowe, konkretne, ale prawdziwe. Dziękuję, że pozwoliłaś mu podejść, powiedział zaskoczony, że takie słowa przechodzą mu przez gardło.
Nie dziękował często. Czasem nawet nie zauważał, że coś dostaje. Magdalena skinęła głową, ale nie odpowiedziała od razu. Spojrzała na Zosię, która w tym czasie próbowała naśladować minę Antka. Jej dłonie, jeszcze przed chwilą zaciśnięte na króliczku, teraz unosiły się niepewnie, jakby przypomniały sobie, że potrafią klaskać. Jeden raz, drugi. Potem przystanęła. Antek coś powiedział, ale Magdalena nie usłyszała. Zosia zareagowała kolejnym śmiechem, nieco odważniejszym. Jej policzki się zaróżowiły, a oczy... Tak, oczy były inne. Jakby patrzyły z miejsca, do którego nikt dotąd nie miał dostępu. Zosia nie mówi? Zapytała cicho, zerkając kątem oka na Krzysztofa. Ten przytaknął bez słowa. Nie umiał jeszcze mówić o tym bez bólu. To nie była zwykła trauma, którą można było oswoić czasem lub terapią. To była rana, która żyła własnym życiem. Ale słyszy i rozumie, dodał w końcu. To wystarczy na początek, odpowiedziała. Spojrzała na niego dłużej, a potem dodała. Nie próbujesz jej zmuszać? Próbowałem. Na początku. Lekarze, psycholodzy, prywatne ośrodki, metody. Urwał. Nic nie działało. Magdalena milczała. Nie z obojętności, ale z szacunku. W ciszy było więcej prawdy niż w setkach słów. Mój syn, zaczęła powoli, nie odrywając oczu od placu zabaw. On wie, kiedy coś boli. W ludziach. Jakoś to czuje. Kiedyś zapytał Zofię, czy boli ją bardziej serce, czy gardło. Miała wtedy łzy w oczach, a przecież nie potrafiła już płakać od lat. Krzysztof nie odpowiedział. Patrzył tylko na Zosię, która właśnie po raz pierwszy od 2 lat zareagowała śmiechem. I nie była to reakcja na nic spektakularnego. Antek po prostu przykleił liść do czoła i udawał potwora z bagien. Zosia najpierw się zawahała, potem prychnęła. Śmiech przerodził się w coś więcej. Klaśnięcie. Dwa. Potem kolejne. Jakby ciało przypominało sobie, jak to się robi. Magdalena aż przysunęła się nieco zdziwiona. To się rzadko zdarza? Zapytała, nie kryjąc ciekawości. Krzysztof przytaknął łamiącym się głosem. Pierwszy raz od lat, wyszeptał. Magdalena nie odpowiedziała, ale jej dłoń powędrowała mimowolnie do ust. Było w tym coś z instynktu matki, coś, czego nie da się nauczyć. Spojrzała na Krzysztofa, tym razem zupełnie inaczej. Już nie jak na kogoś obcego, ale jak na człowieka, który wie, czym jest utrata. I który próbował wszystkiego, może za dużo, może za szybko, ale w końcu zrozumiał, że czasem najwięcej dzieje się, gdy się po prostu pozwoli.
Nie mam pojęcia, co teraz zrobić, powiedział Krzysztof cicho, bardziej do siebie niż do niej. Nie znam tego miejsca, ani ludzi, ani was. Ale widzę, że coś się właśnie zaczęło i boję się to zepsuć. Magdalena odwróciła się w jego stronę. Na chwilę zawiesiła wzrok na jego oczach, jakby próbowała dostrzec, czy mówi szczerze. To nie miejsce, to ludzie, odpowiedziała powoli. Jeśli nie będziesz udawał, Zosia to poczuje. Wtedy usłyszeli, jak Antek krzyczy: Chodźcie, Zosia chce zobaczyć stare piwnice. Magdalena spojrzała z niepokojem. Piwnice? Krzysztof już ruszał, ale zatrzymała go dłonią na ramieniu. Te piwnice są stare, niektóre zamknięte, inne lepiej, żeby tam dzieci nie chodziły same. Krzysztof poczuł, jak znowu napina mu się kark. Zosia i Antek biegli już w stronę opuszczonego budynku na końcu placu. Czerwona cegła, wybite okna, metalowe drzwi z przekrzywioną kłódką. Coś tam było, coś więcej niż dziecięca ciekawość. Kiedy Krzysztof ruszył za nimi, nie wiedział jeszcze, że w piwnicach nie chodzi tylko o zabawę. Minęły 3 dni od tamtego popołudnia na placu zabaw. Zosia wróciła do milczenia, ale coś się w niej przesunęło. Subtelnie, niemal niewidocznie, jakby wewnętrzne zapadki zmieniały położenie. Nie mówiła, ale patrzyła inaczej, dłużej, uważniej. A Antek wciąż wracał do tamtego dnia, rysując Zosię z uśmiechem, dodając do rysunków co rusz nowy szczegół. Kwiat w jej dłoni, królika pod pachą, huśtawkę, która wznosiła się aż do nieba. Magdalena nie mówiła o tym nikomu. Nie opowiadała o tym, jak Zosia zareagowała na obecność jej syna. Właściwie nie potrafiła nawet nazwać tego, co czuła. Cieszyła się? Może. Ale też obawiała się czegoś, czego nie rozumiała. Tego mężczyzny, Krzysztofa. Był wyraźnie z innego świata. Bogaty, opanowany, a jednak w jego oczach czaiło się coś dzikiego. Jakby pod warstwą garnituru i manier ukrywał kogoś zupełnie innego. Telefon zadzwonił, gdy była w sklepie u pana Jana. Nie miała przy sobie telefonu. On zadzwonił tam, do sklepu, jakby wiedział, że ją tam znajdzie. Kowalska? Zapytał pan Jan, unosząc słuchawkę i zakrywając ją dłonią. Twój, ten od tej dziewczynki. Wzięła słuchawkę z wahaniem, opierając łokieć o ladę. Halo? Magdalena? Tu Krzysztof. Rozpoznała jego głos natychmiast, głęboki, powolny, ostrożny. Czego chcesz? Chciałbym was zaprosić na obiad. Zamilkła na moment. Zbyt długo. Dlaczego?
Bo to ważne dla Zosi i dla mnie też. Poczuła, że coś jej się napina między łopatkami. Taki ton. Nie żądał, nie przekonywał. Po prostu stwierdził. Jaki obiad? Pomyślałem o czymś prostym. Piknik, Wilanów, niedziela, Wilanów, ogród jak z bajki. Miejsce, którego nie odwiedzała od lat. Nie wiem, czy to dobry pomysł. Nie naciskam. Ale byłoby miło. Zosia ciągle mówi o Antku. A raczej próbuje. Ten ostatni fragment złamał coś w niej. Obiad. Dobrze. Przynajmniej zobaczy, co tak naprawdę kryje się za jego spokojem. Niedziela, Wilanów. Antek nie mógł uwierzyć, że coś takiego istnieje naprawdę. Ogrody większe niż cały ich blok, rzeźby jak z książek i ta przestrzeń, w której nawet jego własny głos odbijał się jak echo z innego świata. Siedzieli na dużym, bawełnianym kocu. Krzysztof przyniósł kosz. Prawdziwy kosz piknikowy jak z filmu. W środku soki w szklanych butelkach, sery, owoce, pieczywo z piekarni z Mokotowa. Magdalena początkowo nie chciała niczego tknąć, ale widząc, jak Antek zajada się malinami i podaje Zosi truskawkę, pozwoliła sobie na plaster sera i łyk domowej lemoniady. Zosia, jakby oczarowana, pokazywała Antkowi książkę obrazkową, przesuwając palcem po ilustracjach i czasem próbując powiedzieć słowo, choćby sylabę. Antek reagował śmiechem, komentarzami i pytaniami, jakby wszystko było absolutnie normalne. Magdalena nie odzywała się, obserwując to jak przez szybę, pełna sprzecznych emocji. I wtedy Krzysztof się odwrócił do niej. Siedział po turecku, z łokciami opartymi o kolana. Chciałbym, żeby Antek chodził do tej samej szkoły co Zosia, powiedział spokojnie. Ona od razu spojrzała mu w oczy. Były czyste, ale coś w nich ją niepokoiło. To drogie miejsce. On może dostać stypendium. Przez swoje zasługi. Jest bystry, wyjątkowy, widzę to. Zamilkła. Przez chwilę myślała, że się przesłyszała. Nie jesteśmy przypadkiem charytatywnym. Wiem. Właśnie dlatego to proponuję. Ton jego głosu nie był litościwy. Był rzeczowy. A jednak coś w niej się zamknęło. Skuliła ramiona. Czuła, że właśnie wchodzi na terytorium, którego nie zna. Co ty chcesz osiągnąć, Krzysztof? Zapytała cicho. Nic. Po prostu chcę, żeby Zosia miała kogoś, a Antek już jest tym kimś. A ty? Jej głos był ostrzejszy. Gdzie w tym wszystkim jesteś ty? Zaskoczył ją swoją odpowiedzią. Na razie nigdzie, ale może kiedyś.
Nie wiedziała, jak to skomentować. Wstała, poprawiając kurtkę Antka, który właśnie biegł w stronę fontanny z Zosią. Zatrzymała się, spojrzała na nich. Dzieci śmiejące się, mokre od wody, jakby świat znowu był prosty. Boję się, że to się skończy, zanim się zacznie, szepnęła. Ale Krzysztof ją usłyszał. Czasem wystarczy zacząć, żeby coś przetrwało, chciała mu odpowiedzieć. Ale wtedy usłyszeli krzyk. Antek, głośny, przerażony. Oboje rzucili się biegiem. Zosia stała nieruchomo. Obok niej Antek z przerażeniem patrzył na coś na ziemi. Leżał tam stary naszyjnik, złamany, z jednym perłowym koralikiem oderwanym od reszty, ale nie to ich zatrzymało. Za Zosią w cieniu kolumny stała kobieta. Obserwowała ich i zniknęła, zanim Krzysztof zdążył mrugnąć. Rozdział czwarty. Punkt kulminacyjny i przełomowa decyzja. Część finałowa rozwinięta, kontynuacja bezpośrednio po rozdziale trzeci, narracja z dialogami i wewnętrzną przemianą postaci zakończona. Obraz kobiety, która zniknęła za kolumną w ogrodach Wilanowa, nie opuszczał Krzysztofa przez długie dni. Widział ją tylko przez sekundę, ale jej spojrzenie wryło się w jego pamięć. Było w nim coś znajomego, ale zarazem głęboko niepokojącego. Kiedy zapytał Zosię o tę postać, dziewczynka pokręciła głową. Nic nie powiedziała, ale wieczorem, zanim zasnęła, narysowała ją. Cień kobiety bez twarzy stojący za nią tuż przy kolumnie, a obok urwany naszyjnik i trzy jajka w gnieździe. Od tamtej chwili coś się zmieniło. Zosia zaczęła mówić, nie od razu. Najpierw były pojedyncze słowa, powtórzenia po Antku, fragmenty zdań, które słyszała. Potem przyszła własna inicjatywa. Czasem zatrzymywała się w połowie zdania, jakby bała się, że głos zgaśnie, ale nie gasł. Wracał. Z siłą, której nikt się nie spodziewał. Antek był zawsze obok, bez pośpiechu, bez presji. Trzymał ją za rękę, kiedy pierwszy raz publicznie wypowiedziała imię matki. Przyjął jej płacz bez zdziwienia, bez pytań. Tylko podał jej chusteczkę i powiedział: mama nie znika, kiedy ją wspominasz. Wtedy wraca. Krzysztof, choć z początku z dystansem, z każdym dniem czuł, że jego rola nie polega już na ratowaniu Zosi, ale na towarzyszeniu jej. A to była inna odpowiedzialność, trudniejsza. Wymagała cierpliwości, której nigdy wcześniej nie miał. Szkoła, do której chodziła Zosia, przyjęła Antka z entuzjazmem. Komisja nie miała wątpliwości. Jego wyniki w testach, nieszablonowe myślenie, kreatywność i empatia wykraczały poza normy.
Dostał stypendium, ale Krzysztof wiedział, że prawdziwa wartość tej decyzji nie była w edukacji, lecz w kontynuacji czegoś, co oboje dzieci zaczęły budować razem. W niedzielę spotykali się regularnie, pikniki stały się rytuałem. Czasem Wilanów, czasem Łazienki, a czasem po prostu podwórko przy bloku Magdaleny. Zosia czytała na głos coraz płynniej, z tremą, ale i dumą. Antek komentował, poprawiał ją dla zabawy, śmiał się z jej błędów, co pozwalało jej je akceptować. Tego dnia, tego, który miał wszystko zmienić, Zosia obchodziła pełny miesiąc mówienia. Sama to tak nazwała. Wymyśliła nawet własne zaproszenia, narysowała tort z literkami zamiast świeczek. Magdalena pomogła jej przygotować kilka babeczek, a Krzysztof przyniósł książkę z bajkami, którą Elżbieta kiedyś czytała Zosi. Odnalazł ją na dnie szuflady z zakładką nadal w tej samej historii. O lisku, który zgubił drogę do domu. Byli razem w salonie, dekorując pokój kolorowymi wstążkami, gdy Krzysztof podszedł do Magdaleny. Nie patrzył od razu w jej oczy. Najpierw zawiesił wzrok na Zosi, potem na Antku, potem znowu na niej. Oddychał wolno, jakby ważył każde słowo. Myślę, że może powinniśmy pójść razem do kina, nie jako przyjaciele, powiedział. Magdalena zamarła na moment. Trzymała w dłoniach szklaną misę z cukierkami, którą właśnie stawiała na stole. Odłożyła ją ostrożnie i spojrzała na niego. Nie zaskoczeniem, z pytaniem. Jesteś tego pewien? Zamiast słów było tylko spokojne, pewne tak, bez napięcia, bez pośpiechu, ale z decyzją. Nie odpowiedziała, przynajmniej nie słowami, po prostu podała mu rękę. Palce złączyły się nieśmiało, jakby ich dłonie próbowały sobie przypomnieć, jak to jest ufać. Zosia i Antek wbiegli do pokoju z ogrodu, zadyszani, rozpromienieni. Zobaczcie, zobaczcie, co znaleźliśmy, krzyknął Antek. Trzymali w rękach delikatny, uschnięty już nieco mech, w którym leżało coś, co przypominało gniazdo. A w środku trzy małe jajka. Kruche, porcelanowe niemal w wyglądzie. Musimy je uratować, zawołał Antek z powagą większą niż jego wiek. Zbudujemy im dom, dodała Zosia z przejęciem, patrząc najpierw na jaja, potem na Antka, a na końcu na Krzysztofa i Magdalenę. Krzysztof i Magdalena spojrzeli po sobie. Nie musieli nic mówić. Wiedzieli. Coś się zbudowało, coś cichego, mocnego. I nie chodziło tylko o dzieci. Chodziło o dom, o to, co się składa z drobnych gestów, uśmiechu, obecności, gotowości, by trzymać czyjąś dłoń, gdy drży. Ich dom nie miał jeszcze ścian, nie miał adresu, ale rósł. Jedno słowo na raz, jedna decyzja na raz, jedno gniazdo na raz.